Bardzo dziękuję za zaproszenie na dzisiejszą konferencję. Serdecznie witam Państwa i pozwolę sobie przekazać Państwu takie badania, które były wykonane chwilę już temu, ale nie były nigdzie publikowane. Jakie postawy prezentują pielęgniarki wobec śmierci, umierania i śmierci. Proszę Państwa, celem głównym badań była próba określenia postaw pielęgniarek wobec umierania i śmierci, jak również zastanawia, zastanawiano się nad tym, w jakim zakresie rozumienie empatyczne ma związek z postawami pielęgniarek wobec umierania i śmierci, czy poziom satysfakcji pielęgniarek ze swojego życia w większym stopniu determinuje postawy wobec umierania i śmierci, czy istnieje związek między postawami pielęgniarek wobec umierania i śmierci a cechami socjodemograficznymi, jaki jest stosunek pielęgniarek do testamentu życia, jak pielęgniarki oceniają umiejętność towarzyszenia choremu w procesie umierania i czy religia ma związek z postawami pielęgniarek wobec śmierci i umierania. W analizie przyjęto następujące statystycznej następujące zmienne, zmienne zależne, czyli postawy pielęgniarek, rozumienie empatyczne i zmienne niezależne, wiek, płeć, staż pracy, miejsce pracy, miejsce zamieszkania, typ ukończonej szkoły pielęgniarskiej, jak również subiektywny wskaźnik indywidualny satysfakcji z życia. W badaniu wzięło udział tysiąc respondentów, pielęgniarek i pielęgniarzy. Do analizy wykorzystano pięćset osiemnaście prawidłowo wypełnionych ankiet. Ponieważ były to obszerne ankiety, nie były w pełni wypełnione, więc zostały odrzucone. Metoda, sondaż diagnostyczny, technika ankieta, narzędzie kwestionariusz ankiety i tutaj były dwa wystandaryzowane narzędzia, kwestionariusz ankiety Juczyńskiego zakupiony od Polskiego Towarzystwa Psychologicznego, jak również kwestionariusz rozumienia empatycznego za zgodą autora i ankieta własna. Oczywiście w analizie statystycznej w obliczeniach przyjęto poziom istotności P mniejsze od zero przecinek zero pięć. Organizacja i przebieg badań.
Opracowano w pierwszym etapie koncepcję pracy w oparciu o literaturę przedmiotu, określono metody badawcze, narzędzia, przeprowadzono badania pilotażowe i też to była dosyć duża grupa pilotażowa. Służące oczywiście te badania były do weryfikacji narzędzi oraz uzyskania zgody Komisji Bioetycznej Uniwersytetu Medycznego w Lublinie. Drugi etap, przeprowadzenie badań właściwych, oczywiście metodą sondażu diagnostycznego, narzędzia kwestionariusz ankiet, no i analiza zebranego materiału. W badaniu wzięło tysiąc, udział tysiąc pielęgniarek i pielęgniarzy. Do analizy wykorzystano pięćset osiemnaście ankiet. Spośród pięciuset osiemnastu uczestników ankiety dziewięćdziesiąt pięć procent stanowiły kobiety, a cztery procent, około cztery procent było płci męskiej. Pielęgniarki, najczęściej wiek badanych to był wiek trzydzieści do pięćdziesięciu lat, bo było ich siedemdziesiąt jeden procent. Zamieszkałe w mie-, w mieście powyżej stu tysięcy było ich najwięcej, bo czterdzieści dziewięć procent, prawie pięćdziesiąt procent. Oczywiście ukończona szkoła to był licencjat pielęgniarstwa, najwięcej licencjatów, czyli wykształcenie wyższe zawodowe i następnie staż pracy badanych powyżej dwudziestu lat, czyli doświadczone pielęgniarki brały udział w tym badaniu. I oczywiście, proszę Państwa, jak wiek w opinii badan-, badanych, a śmierć, pielęgniarki oceniały postawy wobec umierania i śmierci w ten sposób, że tajemnica, że śmierć dla nich to jest tajemnica. Część mówiło też, że śmierć to unicestwienie ciała. Natomiast jeżeli chodzi o płeć, no to tutaj kobiety stanowiły sześćdziesiąt sześć procent, wypowiadały się, że śmierć dla nich to jest po prostu tajemnica. Wykształcenie ma wpływ na opinię badanych, P poniżej, po, mniejsze od zero przecinek zero pięć. Im wyższy poziom wykształcenia, tym rzadziej śmierć uważana jest za tajemnicę. I to jest bardzo znaczące. Odczucia respondentów zależą od wieku badanych. Wraz z wiekiem rośnie częstość odpowiedzi o smutku, żalu i spokoju, a spada częstość odczuwania tylko spokoju. P mniejsze od zero przecinek zero pięć.
Rozumienie empatyczne. Analiza wykazała, że postawy badanych wobec śmierci i umierania zależą od poziomu rozumienia empatycznego. I tutaj chciałem powiedzieć, że w badaniu dodać, że okazało się, że te pielęgniarki, które ukończyły pięćdziesiąty rok życia, a wcześniej kończyły liceum medyczne, wykazały dużą zależność statystyczną, są bardziej empatyczne i troskliwe w stosunku do chorego. Odczucia badanych, kiedy umiera człowiek, zależą od poziomu właśnie rozumienia empatycznego. Wyrażenie odczucia badanych, oczywiście wszyscy badani, jak analizę weźmiemy, odczuwali wielki smutek, żal, niektórzy też odczuwali spokój, więc można to tak przyjąć. Śmierć i unicestwienie w środkach masowego przekazu. Okazuje się, że pielęgniarki oceniły, że nie mówimy w ogóle na temat śmierci w środkach masowego przekazu, ani w radiu, ani w telewizji. Mówi się bardzo rzadko na ten temat. Oczywiście, jeżeli popatrzymy na to, gdzie, bo pani profesor tutaj już też dzisiaj mówiła, pielęgniarki też wskazują, że miejscem odejścia powinien być dom, środowisko domowe, nie, nie hospicjum, nie szpital. Natomiast inaczej na to patrzą pielęgniarze, jak zobaczymy, bo przychylają się do tego, żeby ktoś przebywał w hospicjum albo w szpitalu. Czyli kobiety inne spojrzenie mają na ten temat. I oczywiście, jeżeli chodzi o religię, a postawy pielęgniarek wobec umierania i śmierci, analiza badań wykazała, że uczucia ankietowanych zależą od stosunku ankietowanych do wiary. Im większa jest wiara, tym częstsze odczuwanie wszystkich trzech uczuć naraz, czyli smutku, żalu i spokoju. I oczywiście tutaj mam samoocenę, która nie powinna być brana w ogóle pod uwagę, ale pielęgniarki oceniły umiejętność i wiedzę swoją w stopniu dostatecznym. Więc no, samoocena to jest, ale pokazuje to. Wśród pięciuset osiemnastu uczestników ankiety trzydzieści pięć procent uważa, że testament życia nic nie zmieni. sto sześćdziesiąt trzech ankietowanych, trzydzieści jeden procent nie udzieliło odpowiedzi na to pytanie. osiemdziesiąt osiem ankietowanych uważa, że może on czynić więcej złego niż dobrego, a osiemdziesiąt jeden ankietowanych, piętnaście procent, uważa, że może utrudniać życie pracownikom medycznym. I wnioski, proszę Państwa. Istnieje związek między postawami pielęgniarek wobec umierania i śmierci, a cechami socjodemograficznymi, to jest płcią i wykształceniem. Pozostałe cechy nie odgrywają żadnej roli. Rozumienie empatyczne ma pozytywny związek z postawami pielęgniarek wobec umierania i śmierci. Poziom zadowolenia z własnego życia różnicuje postawy pielęgniarek wobec umierania i śmierci. Wiara i praktyki religijne wpływają na postawy pielęgniarek wobec umierania i śmierci. Samoocena pielęgniarek dotycząca umiejętności towarzyszenia choremu w procesie umierania jest dostateczna. Podkreślam, jest to samoocena. Stosunek pielęgniarek do testamentu życia jest obojętny. I z tych wniosków można po-, postawić jeden postulat: przygotowanie warsztatów szkoleniowych prowadzonych przez zespoły wielodyscyplinarne dla personelu pielęgniarskiego w zakresie prawidłowych postaw wobec umierania i śmierci, sposobów radzenia sobie ze stresem, emocjami, rozmów z pacjentami umierającymi i ich rodzinami. Dziękuję bardzo.